Jo, mordeczki, ozdóbka z tej strony. Zrobiliśmy czary mary kartami. Eee, Gural, pokażę Ci, że mam karty, że nie, nie kłamałem. Kupiłem zwykłe. No takie pirackie. I zrobiłem czary mary. I słuchajcie. Gural, co byś pomyślał? Patrz, Adrian Polak ma teraz spinę z Amadeuszem Ferrari. I teraz robimy coś takiego, żeby sprawdzić, czy dadzą radę jako prawdziwi wojownicy, że występują w dwójkę przeciwko na przykład dwóm jakimś innym zawodnikom. Kogo byście proponowali? W duecie Adrian Polak i Ferrari muszą pokonać na przykład Krychę i Ambro. Myślicie, że daliby radę w dwójkę e, zakopać topór wojenny, żeby trenować i pokazać, że umieją się napierdzielać i potrafią jeden... Tylko żebym... Ta walka już musiałaby tak wyglądać, że może być nie jak trybulsy wcześniej, ty, tybursy, że się jeden na jednego, tylko mogą miksować. Ale to by była walka, co? A naprzeciwko Boxdel na przykład i Wojtek Gola. Nie no, żartowałem.